Z drugiej strony może po prostu się boi, że Gal, która nie dość, że ewidentnie jest nienormalna, to jeszcze ma sztylet, który przewiozła przez cały ocean w... No nieważne, sami sobie dopowiedzcie, gdzie trzymała ten sztylet. Podpowiem tylko, że zasuwała kraulem, miała puste ręce i miała na sobie wyłącznie białe giezło. Zachęcona piękną tragedią z pierwszego odcinka, odpalam drugi.
Jaka piękna tragedia! No jaka piękna tragedia!
Brnijmy dalej w tę czarowną historię, panowie i panie. Cóż my tu mamy? Wracamy do mojego ulubionego wątku z ostatniego razu, czyli do Galadrieli na morzu. Wokół pusto, po prawej fale, po lewej fale, na górze... No nie fale, ale prawie, bo wszędzie mgła i chmury i zaraz jej do tego wszystkiego lunie na głowę. Żadnego statku. Żadnego drewna, którego można by się chwycić. No chyba, że gra aktorska Galadrieli się liczy, to wtedy jedno drewno jest. I co teraz? Jaki masz plan, dziewczyno? Będę płynąć kraulem, mówi Galadriela. W podstawówce zdobyłam kartę pływacką, potrafię przepłynąć dwie długości basenu i skakać na główkę. I na węgorza, znaczy kraulem. Dobrze chociaż, że morze jest ciepłe. To znaczy albo to, albo względnie szybko powinien ją trafić szlag od hipotermii, więc pewnie jest ciepłe. Albo Galadriela jest odporna na wszystko. W końcu w tej śnieżycy też zasuwała bez nauszników i było dobrze. Więc pewnie zimna woda nie jest jej straszna. Pewnie nawet jakby wpadła do morza w płytowej do zdrojnej wody w płytowej zbroi. Chciałam powiedzieć, że pewnie nawet jakby wpadła do tego morza w pełnej płytowej zbroi, to nieszczególnie by się tym przejęła. Ale tym razem, jak zawsze, <laughs> nasza Galadriela ma na sobie tylko białą, powiewną tuniczkę. Coś ona lubi w ogóle te białe, powiewne tuniki. Całe szczęście najwyraźniej ma kompas wbudowany w tyłek tuż obok motorka, bo przy tym zachmurzonym niebie to musiałaby się zgubić po przepłynięciu 3 metrów. Dzięki temu, że ma chody na samej górze, to znaczy u scenarzystów, a nie u Boga, Galadriela, czy też Galandyna, jak będziemy ją sobie czasem nazywać, ma szczęście i nie musi popylać kraulem aż do samego brzegu, bo otóż naszym oczom ukazał się las.
Oczom ich ukazał się las krzyży.
Masztów, desek i innych takich rzeczy w postaci tratwy. Co za szczęśliwy zbieg okoliczności. Ile porzuconych istot na tym morzu. Musi być strasznie zatłoczony. Widać to jakiś popularny szlak morski do Valinoru i z powrotem. Co prawda to miała być tajemna droga do ojczyzny elfów, którzy jak już tam płyną, to nie wracają do Śródziemia, ale raz przypłynęli, raz wrócili. Wygląda na to, że to mimo wszystko taka popularna, jak to się dzisiaj mówi, destynacja turystyczna.
Tak czy tak, wpuszczają Gal na tratwę, gdzie ekipa rozbitków nie bardzo chce mieć kolejnego rozbitka, a elfa to już na pewno nie. W sumie zrozumiałe, to trochę tak jak kiedy siedzicie sobie z czterema znajomymi w jacuzzi. Jest super, a tu nagle na to ostatnie miejsce wpycha się jakaś jedna, kompletnie obca osoba i teraz jest ciasno i niezręcznie i nie wiadomo w ogóle o czym rozmawiać przy takim obcym gościu albo kobiecie. Na szczęście, zanim wyrzucą Gal za burtę, to znaczy zanim ją zepchną z tratwy, mamy piękne wystąpienie morskiego czerwia, dalekiego kuzyna czerwia pustyni. Mówiłam, że strasznie zatłoczony ten ocean. Nie da się temu czerwiowi odmówić talentu aktorskiego i gracji w ruchach. No wiecie, jak to czerw, jak to jest czerw, to musi być super. Gal, jak to Gal, przez cały czas nie okazuje żadnych emocji, a zwłaszcza niepokoju na widok krakena, czy co to tam wypłynęło na ten przestwór oceanu. W każdym razie kraken rozwala tratwę na kawałki i na taką mniejszą tratwę. Na tej mniejszej tratwie zmieścił się tylko jeden chłop. Zlitował się i wziął Gal na, powiedzmy, z braku lepszego słowa, pokład. Bo wiecie, teraz nagle to już jest jej zimno. Chyba że to tylko taka podpucha, żeby on się zlitował i ją tam wziął na ten pokład. I teraz nadchodzą mrożące krew w żyłach wydarzenia na tratwie. Chcecie wiedzieć, co robi Galandyna przez resztę odcinka? Otóż trzyma linę. Wiecie, niektórzy trzymają się nadziei, inni trzymają kredens. Otóż Gal postanowiła trzymać linę, co jest równie bezsensowne jak wszystkie wcześniej wspomniane czynności. Obczajcie to. Jest sobie taka tratwa. Ta tratwa ma takie drewniane, wystające belki, które tak na oko i na zdrowy rozum nic nie robią. Gal przywiązuje linę do jednej z takich belek. Przez cały odcinek ciągle ją ciągnie albo poprawia. Nie wiem, może wyobraża sobie, że to są szoty i że w ten sposób steruje tą tratwą. Jeśli mieliśmy jakieś niewielkie wątpliwości w pierwszym odcinku, wahaliśmy się, no wiecie, może jednak nie jest całkiem szalona, to tutaj wiemy już na pewno, że jest. Kurczę blade, no nie wiem, ci scenarzyści chyba nigdy w życiu nie widzieli żaglówki, ani żadnego filmu z rozbitkami i tratwą. Albo zapomnieli kogoś zapytać, jak takie coś wygląda, jako wiele innych rzeczy zresztą w tym serialu. Albo uważają, że widownia jest tak durna, że łyknie absolutnie wszystko, jak naprawdę zdrowy młody pelikan. Ważne, żeby bohaterowie wyglądali, jakby robili coś ważnego, żeby było dużo lin i wtedy nikt się nie będzie zastanawiał, co oni tam w ogóle robią. Wyglądają jak profesjonalni marynarze, nawet jeśli są na tratwie. A może oni sobie wyobrazili, że ten pływający jeż to jest jakaś zapomniana technika szkutnicza Śródziemia? No nie wiem, ale naprawdę, to naprawdę nie wygląda, jakby mogło działać. W każdym razie płyną. Galandyna terroryzuje i krzyczy na swojego wybawcę, wymuszając na nim, żeby towarzyszył jej w poszukiwaniu wielkiego zła. A że biedny przedstawiciel płci męskiej nie jest aż tak twardy jak elfowie z jej oddziału, którzy ją olali i wrócili do domu, kiedy mieli jej już dość, to biedny facet się daje i nie wrzuca jej z powrotem do morza.
Z drugiej strony może po prostu się boi, że Gal, która nie dość, że ewidentnie jest nienormalna, to jeszcze ma sztylet, który przewiozła przez cały ocean w... No nieważne, sami sobie dopowiedzcie, gdzie trzymała ten sztylet. Podpowiem tylko, że zasuwała kraulem, miała puste ręce i miała na sobie wyłącznie białe giezło. A sztylet się nie zgubił. Jak się doda 2 do 2, to całkiem ciekawe rzeczy wychodzą. Galadriela jak zawsze czuje też nieodparty przymus, by wytykać absolutnie wszystkim dookoła, że jest od nich starsza i widziała rzeczy, których oni nie widzieli. Dobra, historię Galandyny można przewinąć, bo tego się naprawdę nie da oglądać. A co w tym czasie słychać u Harfootów? Otóż Harfooci są super. Dwie główne bohaterki, Nori i Poppy, są naprawdę fajne. W ostatnim odcinku dziewczyny natrafiły na krater po meteorycie, w którym leżał bardzo wysoki mężczyzna, który nie mówi ich językiem, wydaje się zagubiony i trochę szalony. Choć chyba nie aż tak szalony jak Galadriela. Harfootki przez cały odcinek próbują rozkminić, kim on jest i o co mu chodzi. Osobiście utożsamiam się z Poppy, która nie chce mieć z dziwnym mężczyzną absolutnie nic wspólnego i pomaga Nori głównie dlatego, że ta umiejętnie ją do tego zmusiła, jak to ta dominująca przyjaciółka w związku. Każda przyjaźń ma jedną osobę, która ma pomysły i drugą, która jest ostrożna i zawsze trzeba ją do tych pomysłów przekonywać. No ale Poppy totalnie ma rację. Safety first. Kto by wbiegał w krater po meteorycie, a już tym bardziej pomagał obcemu olbrzymowi, który potrafi robić dziwne, groźne rzeczy. Wątek jest lekki, naturalnie komiczny, można parsknąć śmiechem, zwłaszcza w scenie z uciekającym wózkiem. Oczy cieszy mnóstwo ślicznych detali, latarnie ze świetlików i inne takie cudeńka. Ogólnie harfuci są raczej niezbyt czyści, jedzą żywe ślimaki, więc siłą rzeczy nie są tak plastikowi jak reszta filmu. Mają też swoje powiedzenia, głównie związane z wózkami, bo są ludem wędrownym. Jest to bardzo fajnie zrobione. Może tę część reżyserował ktoś inny, nie wiem. W każdym razie w efekcie subtelnej perswazji Nori, harfutki postanawiają zaopiekować się obcym gigantem, który ewidentnie spadł z gwiazd i wywlekły go z płonącego na zimno krateru. Olbrzym jest dobrze zagrany, czaruje jakby podświadomie i dość losowo. Jest też deczko agresywny, choć jak na razie nikomu poza biednymi świetlikami nie zrobił krzywdy. Nie mówi też nic zrozumiałego i tak na oko nie rozumie, co się mówi do niego. Szczerze mówiąc, sama nie wiem, czy miałabym dość odwagi, żeby pomóc komuś, kto tak się zachowuje i tak wygląda. Harfutkom udaje się odkryć, że olbrzym desperacko poszukuje na niebie konkretnego gwiazdozbioru. I ja, nie wiem jak wy, ale z niecierpliwością czekam na ciąg dalszy tego wątku. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy jak na razie wątek Harfootów wam się podoba i czy jesteście w stanie odciąć się od oryginału i oglądać to po prostu jako ciekawą historię o małych wędrujących ludkach. Zanim przejdziemy dalej, czyli do wątku Arondira, pamiętajcie, że jeśli chcecie wesprzeć powstawanie tego kanału, to możecie to zrobić, odwiedzając mojego Patronite'a. Tam są różne możliwości.
z których możecie skorzystać. Koniecznie wpadajcie też na mojego Discorda. Jest tam bardzo fajnie, rozmawiamy sobie o różnych rzeczach, między innymi o pierścieniach władzy, ale nie tylko. Także serdecznie zapraszam. Link do obu tych rzeczy macie w opisie tego filmu. Wracamy do naszego drowa, znaczy czarnoskórego elfa. Już wiem, jak ma na imię, więc jesteśmy do przodu. Arondir z zielarką w poszukiwaniu źródła skisłego mleka odnajdują zrujnowaną wioskę, w której powiedziałabym, że mrok, zło, trupy i... Ale nie, bo trupów nie ma. Domy są puste, a w podłogach zieją dziury prowadzące do sekretnych tuneli. Co robi nasz dzielny zwiadowca Arondir, który nie jest bojowym kretem? Tunele są tak wąskie, że nie da się w nich walczyć, więc oczywiście, że elf wskakuje do środka, żeby sprawdzić, co też może kryć się w takich tunelach. Oczywiście Arondira napadają więc stwory, z którymi... Zgadliście, w tunelach nie da się walczyć, bo jest ciasno. I teraz mam pytanie. Te stwory to mają być orkowie? Jeśli tak, to dlaczego Arondir po setkach czy tam tysiącach lat walki z orkami nie zorientował się jeszcze, że one potrafią kopać tunele? Czyli to nie mają być orkowie? To w takim razie ja nie wiem, co to ma być. Dobra, niech będzie, że to wielkie bojowe krety. Głównym pomysłem tego wątku jest to, że te wielkie krety podkopują się przez pół kraju pod domy wieśniaków i potem ich wybijają. Czemu nikt ich nie słyszy? Czemu nikt tego nie sprawdza? Czy to naprawdę jest najszybszy sposób podbijania krain? Robienie podkopów trwa naprawdę długo. Przejścia są wąskie, trzeba dbać o to, żeby się nie zawaliły, wyrzucać gdzieś tę ziemię. No nie wiem, to wydaje się raczej kłopotliwe. Wydawałoby się, że są znacznie lepsze sposoby. Ale co ja tam wiem? Miałam się przecież nie zastanawiać. To podobno nie jest serial, przy którym wolno myśleć. W każdym razie wielki kret atakuje Arondira. Arondir ucieka. Zielarka w tym czasie biegnie do wioski. W wiosce zielarkę atakuje inny wielki kret, który od tygodni kopał tunel pod jej podłogą. Dzięki Bogu pokonuje go razem ze swoim 10-letnim synem. Ponieważ wieśniakom nie podoba się pomysł, w którym atakują ich bojowe krety, cała wioska postanawia się ewakuować. Ale widać, nie boją się aż tak bardzo, bo postanawiają spokojnie poczekać z ucieczką do następnego ranka. Wiecie, pod podłogą kopią wam gigantyczne, niech już będzie, że orki, nie wiem, gigantyczne, przerażające stwory. Macie na to dowód, bo macie tu odciętą głowę tego stwora. Mogą wywalić dziurę w każdej chwili i poderżnąć wam gardła. Naprawdę chcecie w takiej sytuacji spać we własnym domu do następnego ranka? No nie wiem, mi się to nie wydaje przekonujące. Przenieśmy się teraz z powrotem do miasta elfów. Jak kocham postać Elronda, to Celebrimbor w ogóle mnie nie przekonuje. Celebimber, <laughs> nawet fajne.
To taki typek, który wynajmuje Elronda od króla elfów, żeby pomógł mu zbudować taką wywaloną w kosmos kuźnię, żeby móc w niej potem robić fajne kowalskie projekty.
Praca spawacza mnie przeistacza, z piórka na wietrze w lodołamacza.
Niestety, jak już mówiłam, Celebrimbor w ogóle mnie nie przekonuje. Z jednej strony wygląda, jakby twórcy chcieli, żeby był takim natchnionym, szalonym artystą. Z drugiej strony on wygląda jak księgowy.
Can our son lead a normal life? Define normal.
Ale nie jak Ben Affleck w filmie Księgowy. Nie taki seksowny, przystojny księgowy, który nosi okulary tylko po to, żebyśmy uwierzyli, że naprawdę potrafi w numerki. Tylko jak taki archetypiczny, nudny księgowy. Czyli jak, <laughs> nie mogę się powstrzymać, Mads Mikkelsen w Zbrodniach Grindelwalda. No dobra, nie. Mikkelsen był tam całkiem charyzmatyczny, ale jeśli Mikkelsen to było 7, to Celebrimbor to tak max 2. No i zupełnie on dla mnie nie ma wyglądu elfa. Nie jest w żaden sposób uduchowiony, nie jest takim cool, szalonym artystą, jest po prostu bezbarwny. Do tego dziwnie się zachowuje. Jego uśmiech jest dla mnie totalnie creepy. Cały czas mam wrażenie, jakby był jakimś oszustem i miał złe intencje. No chyba że tak miało być. Co jakiś czas ktoś w komentarzach mówi, że to wszystko jest zamysł twórców. I wtedy okej. Jeśli chodziło im o to, że ma być bezbarwnym księgowym oszustem, to wtedy przyznaję, że jest zrobiony naprawdę super. Żeby zbudować tę super kuźnię, Elrond i Celebrimbor potrzebują pomocy krasnoludów, więc wyruszają do Khazad-dûm. Wsiadają na swoje piękne wierzchowce i wróć! Oczywiście na nic nie wsiadają. Oczywiście popylają tam pieszo, bo widać na konie nie starczyło im budżetu. Nie zapominajmy, że to tylko niskobudżetowy fanfic. Nie można od nich wymagać za dużo. Ale na serio, gdzie są konie? Czemu nikt tu nie jeździ konno? Jak ci dwaj dostali się do krainy krasnoludów? Przecież nie szli pieszo całą drogę. Statkiem? Pokażcie, że schodzą ze statku. Karocą, latającym dywanem, na gryfach, na orłach jakoś musieli dojść w te góry. Nie mają żadnego orszaku, drużyny, nie mają nawet osiołka, który niósłby im rzeczy, prowiant, wodę, zapasowe stringi, cokolwiek. Nawet Kaja z Globstory w czasie swojej wycieczki górskiej w Tadżykistanie ma osiołka, a sądzę, że Globstory ma deczko niższy budżet niż Amazon, a już na pewno niższy niż dwaj, zdaje mi się mimo wszystko dość wysoko postawieni elfi panowie w ekspedycji wspieranej przez króla. Już pomijam, że są tu w strojach, które nie nadają się najlepiej na piesze górskie wycieczki. Na konne zresztą też nie. Gdyby mieli osiołka, to założyłabym, że przed chwilą przebrali się w stroje godne odwiedzin u księcia krasnoludów, ale oni nie mają ze sobą nic, nawet bukłaków na wodę. Ale skoro Galadriela miała gdzie schować sztylet, to może oni też mają jakąś międzywymiarową kieszeń z lodówką pełną prowiantu i zimnej coli. Czy naprawdę Amazona nie stać na parę koni? To samo było, kiedy wioska tej uzdrowicielki uciekała przed stworami z tuneli. Ten niespieszny eksodus o poranku. Tam nikt z wioski nie bierze ze sobą żadnych zwierząt. Na litość boską, ktoś w całej wiosce musiał mieć jakieś zwierzę. Konie pociągowe do orania pól, woły, krowy dające mleko albo chociaż kozy. Ja wiem, że może to i biedna wioska, ale jakiegoś sołtysa przecież mieli, a sołtys to już na pewno miał zwierzęta. Zwłaszcza, że w sąsiedniej wiosce mają owce, znaczy mieli, bo jak ta zielarka z Arondirem odwiedzają tę wioskę, to tam leżą martwe owce. Brak jakichkolwiek zwierząt odbiera realizm na takim podświadomym poziomie. Po prostu jako widzom nam czegoś brakuje i wrażenie plastic fantastic się pogłębia. Ale dobra, zaraz na pewno będzie lepiej. Wejdźmy więc zatem i my do Królestwa Krasnoludów. Na plus jest od razu fajna muzyka i fajne szczegóły, jak lustra odbijające światło słońca do wnętrza jaskiń. Taki miły detal, który uzasadnia zieleń w środku. Jakby twórcy na moment, niestety taki cholernie krótki moment, przypomnieli sobie, że warto uzasadniać, czemu świat wygląda tak, a nie inaczej. Same krasnoludy robią na mnie niestety na początku naprawdę złe wrażenie. Jakieś takie prymitywne, wulgarne, jakby szalone, takie wykręcone. Nawet nie zabawne jak w Hobbicie, tylko po prostu nieprzyjemne. Jak jacyś tacy obleśni piraci. Podkręcają to jeszcze takie mega zbliżenia twarzy kręcone od dołu. Są bandą wrednych kurdupli, których nie wiedzieć czemu niebywale ekscytuje idea wykopania Elronda. Potem dowiadujemy się, że tak jest, bo Durin się ofufał na Elronda, niemal tak jak Galadriela na cały świat. Choć nie, Gal w ofufaniu to nikt nie podskoczy. Sam Durin, jak na kumpla, jest dla Elronda strasznie chamski. Nie chce go widzieć i w ogóle, ale zgadza się na zawody w tłuczeniu kamieni. Ale tylko dlatego, że jeśli Elrond przegra, to zostanie na zawsze wygnany z krain krasnoludów. Elrond przegrywa zawody, no bo nie było szans, żeby dorównał w tym Durinowi, który kamienie tłucze całe życie i mógłby je tłuc dowolną, wybraną przez siebie częścią ciała, choćby głową. Co oczywiście powoduje, że elf ma zostać wygnany na zawsze. Ale nie martwcie się. Jak tylko Durin się odfufa, to o postanowieniu Durina wszyscy zapomną i Elrond nagle będzie spoko. Jasne? Jasne. No ale dobra, powiedzmy, że to przywilej księcia naginać prawo dla swoich kumpli, więc to jest najmniej niewiarygodna rzecz w tym serialu. Na szczęście okazuje się przynajmniej, że Durin ma dobry powód, żeby się gniewać i wygnać Elronda na zawsze? W każdym razie wszystko przez to, że Elrond nie polajkował mu na fejsiku posta o ślubie, a potem konsekwentnie nie lajkował zdjęć jego nowonarodzonych dzieci. To znaczy nie odzywał się do niego przez 20 lat. Kto nigdy nie ignorował zdjęć dzieci swoich znajomych na Facebooku, niech pierwszy rzuci kamieniem. No ale wymówki Elronda, że był bardzo zajęty, średnio do Durina trafiają, bo książę krasnoludów przez ten czas się hajtnął, postarzał, ma dzieci i generalnie jest sfochany. Bo dla Durina upłynęło już całe życie.
Kij, że krasnoludy miały żyć tak z 300 lat. Widać tutaj żyją tak krótko jak ludzie. Jest to kolejna zmiana, o której nikt nie raczył widza poinformować. Ale to fanfic, więc spoko? Dobra, już bez żartów. Wiadomo, że można odrywać się od materiału źródłowego, o czym mówię w zasadzie zawsze. Można, ale wtedy trzeba zbudować rzeczywistość serialu czy filmu tak, żeby bronił się sam w sobie. Żeby widz mógł powiedzieć, okej, w świecie pierścieni władzy dla krasnoluda 20 lat to kawał czasu, w zasadzie całe życie. Zanotowane, krasnoludy żyją maks tyle co ludzie, a elfy hop i są śmiertelne. Zapamiętałam. To wszystko zrobić można, ale trzeba się tego potem trzymać, więc zobaczymy, czy będą się tego trzymać w następnych odcinkach. Czy nagle Durin nie powie komuś I've seen things you haven't seen. Nie do końca rozumiem, co prawda, czemu Durin nie mógł przez te 20 lat wysłać do Elronda jakiegoś gołębia pocztowego czy gońca. Elrond jest na maksa zaskoczony nowinami o ślubie i dzieciach, więc chyba w ogóle o nich nie słyszał. W sumie to on mógłby się obrazić, że nie dostał zaproszenia na ślub. To w ogóle jest takie mega nierealistyczne, że nie wiedział o ślubie księcia krasnoludów. Takie wydarzenia są przecież zawsze mega ważne i są bardzo polityczne. Wiecie, setki gości, pozapraszani wszyscy inni królowie i książęta. Ale nie wiem, może krasnoludy mają jakieś inne zwyczaje? W każdym razie ewidentnie Durin jest tego rodzaju kumplem, który uważa, że cały ciężar podtrzymywania relacji spoczywa na drugiej stronie. Na szczęście Durin koniec końców okazuje się całkiem słodki, zwłaszcza kiedy jest mu przykro, a potem się tak jakby boczy, ale tylko na pokaz. Dynamika między nim a Disą, czyli jego żoną, też jest moim zdaniem całkiem zabawna i tu przechodzimy do krasnoludki bez brody. Dzięki Bogu to w ogóle nie jest problemem tego filmu, wbrew temu, co się obawiałam. Disa jest bardzo fajną, przekonującą postacią, taką prawdziwą krasnoludką, która śpiewa skałom i ewidentnie to uwielbia, bo opowiada o tym i ciekawie, i z pasją. Jest taka bardzo przyjacielska, matczyna, ciepła, otwarta. Równocześnie ma dość siły charakteru, żeby trochę utemperować swojego męża i pomóc mu zawrzeć pokój z Elrondem. Kiedy nie ma tej nafufanej miny, którą miała na plakacie, to moim zdaniem od razu jest lepiej. Przede wszystkim ona dobrze gra, jest fajnie zrobioną postacią i obie te rzeczy usuwają to, że ma ciemną skórę, na ostatni plan. Dzięki Bogu. Podobnie jak w przypadku Harfootów, też mamy w tym Królestwie Krasnoludów, w całym tym wątku dużo fajnych detali. Bardzo mi się podobała scena, w której krasnoludzkie dzieci na przykład bawiły się tymi wielkimi odlewami głów krasnoludzkich wojowników, które prawdopodobnie zrobił własnoręcznie Durin. Cały fragment w domu Durina to taki wspaniały comedic relief, czyli takie fajne zluzowanie nastroju, który w innych wątkach jest spięty jak coś bardzo spiętego. A propos zabawnych scen, to niestety zauważyłam pewną tendencję w tym i nie tylko w tym serialu. W wątkach czy w scenach, w których twórcy nie biorą tak bardzo na poważnie, jest zajebiście. W Wiedźminie było bardzo podobnie.
Wtedy mamy do czynienia z naprawdę fajnym serialem, ciężko się do czegoś przyczepić, no może do takich rzeczy typu brak koni, ale ogólnie jest bardzo fajnie. Ale w wątkach, które twórcy traktują śmiertelnie poważnie, jak Galadriela na przykład, jest bardzo słabo. Myślę, że jest to temat na oddzielny odcinek, że większość twórców nie potrafi zrobić poważnego fantasy. Wychodzi zawsze sztywno, cringe'owo, nudno, nie wiem, jakby bali się, że jak potraktują postacie poważnie, ale równocześnie naturalnie, tak jak to robią, kiedy kręcą dramat obyczajowy albo jakieś, jak się mówi, sensacje, to nie wiem, to widzowie nie zrozumieją? Albo się pomylą i będą myśleli, że to się dzieje naprawdę? <laughs> Nie wiem. Czy to według nich nie może być w tym świecie przedstawionym? Bo to fantasy, czyli coś dla dzieci? Nie wiem. Dziwne to jest, że w obyczajówkach czy filmach sensacyjnych się da, a w fantasy się nie da. Powiem tyle już podsumowując ten serial. Harfuci jakoś ciągną tę produkcję jak ten swój wózek do przodu i pod górkę. Choć i Durin koniec końców dał radę. To się składa w taką w sumie całość. Wątki zabawne, te lżejsze działają lepiej, a twórcy niepotrzebnie stoją w rozkroku i próbują równocześnie być poważni, a tego niestety nie potrafią. Koniec rozmawiania o tym odcinku, bo był chyba lepszy niż poprzedni, moim zdaniem, bo pierwszym tak strasznie dominowała ta Galadriela, która jest taka męcząca, to też jej niestety było dużo, ale przynajmniej mieliśmy i trochę Harfootów, i trochę krasnoludów, przez to było troszeczkę lepiej, choć wciąż nie była to dobra produkcja. Napiszcie w komentarzach, czy według was ten odcinek wypadł jakoś trochę lepiej. Jeśli się zastanawialiście, czemu zamiast Galadriela czasem mówię Galandyna, to nie ma to żadnego konkretnego wytłumaczenia, znaczy takiego racjonalnego, ale jakoś to słowo mi się kojarzy dużo bardziej głupio niż Galadriela. Imię Galadriela jest takie, ma taką grację, jest bardzo ładne, kojarzy nam się oczywiście z tą mądrą, szlachetną Galadrielą, którą mieliśmy u Tolkiena. W związku z tym trochę ta postać nie zasługuje na to, żeby nosić takie samo miano. Natomiast słowo galandyna, nie wiem, jakoś mi się kojarzy z takimi <laughs> dziwnymi słowami jak wędlina, brylantyna, nie wiem, trochę z balladyną, wiecie, balladyna. Balladyna też nie była spoko, wszystkich wkurzała i robiła głupie rzeczy. Karyna na przykład. No więc na jakiejś takiej drodze skojarzeń doszłam do galandyny. Jeśli wam się nie podoba, to napiszcie w komentarzach, możemy mówić jakoś inaczej. Natomiast na razie jest tak. Poza tym galandyna jest znacznie łatwiejsze do wymówienia wielokrotnie w ciągu jednego odcinka, bo nie ma tam tego nieszczęsnego R, jak w Galadrieli. Dobrze, także zostawiam wam klawiatury, sekcja komentarzy jest wasza. Jeśli nie chce wam się nic napisać, zostawcie chociaż jakiś taktyczny komentarz ku chwale rozwoju tego kanału. Wielkie dzięki za oglądanie. Za niedługo oceniamy następny odcinek. No i co? Do zobaczenia. W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bancera, Kuby, Rauko Fenela, Daniela Michalskiego, Darka Toperza Szymańskiego z podcastu Kuchenne Rozmowy i Aragonte. Dziękuję wam, jesteście naprawdę fantastyczni.